Chyba każdy Polak pamięta tamten dziesiątego kwietnia. Jak pani wspomina tamten dzień?
Ja byłam wtedy w Katyniu. Ja byłam wtedy na cmentarzu w Katyniu, ponieważ razem z Janem Pospieszalskim mieliśmy prowadzić wywiady w trakcie transmisji z tych uroczystości. Ja miałam przeprowadzić sześć wywiadów, sześć rozmów. I po raz pierwszy w życiu miałam taką, to było takie moje pierwsze zawodowe doświadczenie, że na sześć umówionych osób nie udało się przeprowadzić wywiadów, bo pięciu, pięcioro z nich zginęło. Do tej pory, jak teraz, jak o tym mówię, to trochę mi drży głos, ponieważ to jest potężne doświadczenie dowiedzieć się o śmierci polskiej elity tuż obok grobów polskich oficerów. Tamto miejsce jest miejscem tak naprawdę grozy. Pokazuje, czym jest totalitaryzm sowiecki, pokazuje barbarzyństwo tej cywilizacji, a dowiedzenie się tam o śmierci polskiego prezydenta, który przyjeżdża uczcić siedemdziesiątą rocznicę mordu na polskich oficerach, jest zupełnie traumatycznym doświadczeniem, ale takim, które, które przynosi skojarzenia z tym, że polska elita jest tam mordowana i że to jest po prostu sztafeta pokoleń. Ja nie mówię, broń Boże, że tak uważam, ja mówię tylko o tych wrażeniach, które tam były. Przedstawiciele rodzin katyńskich i wszyscy ci, którzy czekali na te uroczystości, po mszy spontanicznie ułożyli przed głównym ołtarzem między tymi grobami krzyż ze zniczy, a po obu stronach tego krzyża znaleźli jakieś tekturowe, tekturowe kartony, położyli z dwóch stron kawałki kartonu, na których było napisane Katyń dwa. To nie była przemyślana analiza ani diagnoza, to było wrażenie. I myśmy tam wszyscy mieli wrażenie, że to jest drugi Katyń, że to jest tak ważne wydarzenie również, które będzie dla Polaków wydarzeniem zapamiętanym. Znaczy to jest jedno z najważniejszych, jeżeli nie najważniejsze doświadczenie naszego pokolenia.
Ja właśnie wracam ze Smoleńska. Rozmawiałem tam ze zwykłymi Rosjanami. Chciałem zobaczyć, co oni myślą. Też odniosłem takie wrażenie, masowo w zasadzie mają do nas pretensje, że oni mówią, wy Polacy mówicie, że to my zabiliśmy waszą delegację, a przecież mogliście lądować w Mińsku. Jak pan się do tego odnosi?
Dezinformacja na ten temat, jaka jest w Rosji, mnie nie dziwi. Ona pojawiła się natychmiast po katastrofie. Gdy myśmy po tych uroczystościach, tam była msza święta za i oficerów, i tych wszystkich, którzy byli w tej delegacji. Nas, dziennikarzy, którzy mieli uczestniczyć w tej transmisji, Zabrano do autobusu prasowego, który nas miał przewieźć do hotelu czy pociągu, już nie pamiętam. No i tam, jak wchodzimy do tego autobusu, był, grała taka bardzo skoczna rosyjska muzyka. Taki bardzo sympatyczny chłopak, młody Rosjanin słuchał i któryś z nas powiedziało: wyłącz, wyłącz tę muzykę, my chcemy ciszy. A on z taką empatią ogromną, serdecznością natychmiast rzucił się i wyłączył to radio. E, tak, tak, oczywiście. A ja zdziwiona, to wiesz, co się stało? Bo cały czas siedział na parkingu i czekał na, na nas. Tak, tak, wiem, wasz prezydent uparł się, żeby lądować. Cztery razy podchodzili do lądowania. Kto to słyszał w taką pogodę cztery razy podchodzić do lądowania? No ale wasz prezydent się uparł. No i w taką pogodę, no to tak się musiało skończyć. Ja w szoku i pytam, a ty skąd to wiesz? A on mówi, a stąd. I pokazuje mi telewizorek, który był pod sufitem autobusu. I ja pamiętam swój szok, że ten Wołodia czy Wania, nie pamiętam jak on miał na imię, już tak doskonale wie, co się stało. A potem, gdy wróciłam do Polski, wracaliśmy z, razem z rodzinami katyńskimi tym specjalnym pociągiem. No, nazajutrz rano przyjechaliśmy na dworzec zachodni, natychmiast pod Pałac Prezydencki, zapaliliśmy znicze i potem pojechałam do domu i włączyłam pierwszą lepszą stację telewizyjną, polską. I co słyszę? Cztery razy podchodzili do lądowania, bardzo złe warunki atmosferyczne i wina pilotów. To prawdopodobna przyczyna katastrofy. Ja to samo kłamstwo od tego Wołodii usłyszałam w polskiej telewizji. No wtedy wiedziałam, że mamy do czynienia z dużą, po prostu wielką manipulacją, wielką operacją kłamstwa. Także jeżeli pan mówi, że w Smoleńsku ludzie nie wiedzą po prostu, co o tym myśleć, albo albo y, mają jakąś wersję wydarzeń prezentowaną przez kremlowskie media, to ja się temu kompletnie nie dziwię. A skąd oni mają wiedzieć?
Wierzy pani, że obecna komisja badająca katastrofę da nam jakieś nowe informacje, które jeszcze, coś, o czym jeszcze nie wiedzieliśmy?
Ja mam nadzieję, że teraz y, y, będzie można w sposób rzetelny y, i spokojny wyjaśnić przyczyny tej katastrofy. To się należy nam wszystkim. To jest wspólna sprawa Polaków, bez względu na podziały partyjne czy polityczne. To jest po prostu nasza wspólna sprawa, żebyśmy wiedzieli, co się stało. I myślę, że dopóki rządziła Platforma Obywatelska, która nie była zainteresowana rzetelnym wyjaśnieniem wszystkich okoliczności tej katastrofy, ponieważ oznaczałoby także to pociągnięcie odpowiedzialności rządzących za różne uchybienia i błędy, Nie było to możliwe. Teraz, gdy zmieniła się władza, można uruchomić normalne procedury, kiedy bada się wszystkie materiały. Już teraz z wypowiedzi przedstawicieli osób powołanych, z ust osób powołanych do badania tej katastrofy już pojawiają się nowe fakty. Już wiemy, że na przykład zapis w kokpicie był dłuższy niż ten, który nam przedstawiono. Jest bardzo wiele rzeczy, które kompromitują komisję pana Millera, kompromitują poprzedni rząd. Mam nadzieję, że teraz po prostu spokojnie dowiemy się prawdy. Nie sądzę, żeby było tak, że my się jej nigdy nie dowiemy. Ja w to nie wierzę. Prawda materialna daje się ustalić.
Ostatnie już pytanie. Polska jest podzielona, wiemy o tym. Czy sądzi pani, że w jakimś przewidywalnym czasie jest taka możliwość, żeby cały Sejm, wszystkie opcje stanęły przy tych grobach razem?
Tak, myślę, że tak. Bo ja myślę, że to jest tak ważna sprawa, właśnie wspólna dla wszystkich Polaków, że to się stanie. Muszą oczywiście trochę się uspokoić emocje związane z no, polityką bezpośrednio, tak, interesami partii. Naprawdę do tej pory przedstawicielom Platformy Obywatelskiej nie służyło <laughs> wyjaśnianie katastrofy smoleńskiej, ale część ludzi odpowiedzialnych za nią odeszła z polityki. Część odejdzie prawdopodobnie w najbliższym czasie. Myślę, że nie będzie najmniejszych przeszkód w niedalekiej przyszłości, żebyśmy tutaj wspólnie składali kwiaty. Oczywiście, że tak.